Przeczytałem komentarz, ile się spóźni Maciek i stwierdziłem, no to odpalamy. Czy za, za surowo nie oceniłem meczu Barcelony z P S G? Nie uważam. I gdybym przez komentarze zmieniał zdanie, ale nie w sensie merytoryczne, tylko na zasadzie komentarzy mi, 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 to by niedobrze było. Więc nie wiem, ja w ogóle się dziwię ludziom, że dla nich jest problemem to, że Barcelona została zdominowana przez rywala. Zejdźmy na ziemię, przez najlepszą drużynę w zeszłym sezonie. Co do meczu Niecieczy, bo kolega pytał, gdzie ja będę siedział. Nie wiem, gdzie będę siedział, ale umówmy się. Nieciecza nie jest na tyle y, wielką miejscowością, żebyśmy się mieli nie znaleźć. Więc jak ja tam będę, to na pewno na Instagramie coś będę wrzucał. Coś pięknego. Jaki smak zerówki? Bezsmakową, dlatego sobie jeszcze kolki dolewam. Dzisiaj tak stwierdziłem, że coś, coś innego, strzał właśnie Gulera nad bramką poszedł. Jutro biegnę pierwszy półmaraton, porady. Najważniejsza to nie zacznij za mocno. Uwaga, Mbappé wjeżdża w pole karne, Mbappé do prawej nogi, strzał po krótkim wybroniony. Pierwszy, pierwszy taki rajd Francuza. Jakby Kane wykręcił rekord lewego w Bayernie, a potem w Barcy. Nie bluźnij. Trzeba kupić z kogoś z United. Ktoś odchodzi, zaczyna grać. No to mówię De Ligt. O Jezus! Ależ teraz było centymetry od otwarcia wyniku. Tchouaméni, dośrodkowanie i poszła główka niecelna. I to z niewielkiej, z bliskiej odległości, z siódmego metra, dziesięć centymetrów obok słupka. W sumie mam coś tam ze dwie można otworzyć. Uwaga, Mbappé, ależ... O, już byłem pewien, że Mastantuono strzela gola. Już byłem przekonany, że Mastantuono strzela gola, ale wybił ziomeczek z piątym, na piątym metrze, obrońca dobrze ustawiony. Ale go obsłużył Mbappé fantastycznie. Grają o góry. Messi i reszta to są tam na emeryturze. Jakby to był Puyol, to jeszcze. Ferdynand mówił, że jakby był prezydentem Barcy, to sprzedałby Yamala za ten hajs, zbudował skład wokół Pedriego. Przy, przypominam, że ja mówiłem e, trochę to samo, ale to było półtora roku temu. Czy teraz bym to zrobił? Chyba teraz też bym to zrobił. Opchnąć go za dwieście pięćdziesiąt milionów. Ja wam powiem szczerze, ja czarno widzę jego mental. Naprawdę. Ja obawiam się, że to będzie brazylijski case.
Spokojnie, masz nas, trenujesz, robisz postępy. To kwestia czasu, a robią odwrotnie.
Pieniądze ma z tego.
No, kwestia niestety, wiesz,
Mają pieniądze, mają pieniędzy w chuj.
Moju jojo.
świadomości rodziców to jest często problem taki.
Maćku, co będziesz robił na Jachrance? Wybierasz się na spotkanie z Kleo?
Ja tam będę mieszkał, no więc dom tam buduję, więc dlatego się wybieram na Jachrankę, bo tam będę mieszkał od listopada. Ale że mama Neymara, tego, Lamina to jest jego ojciec, to w ogóle nie czaję, o co chodzi. Kiedy obiecany live z Al Nassr? No muszę się umówić z Patrykiem na to. Nie kłócę się, nie wiem. Ach, Guler teraz w mur? Jeszcze poprawka obok. Może tak być. Może tak być. W ogóle nie powiem, że nie, bo nie wiem. Co mam wpisać? Event, mama, Yamala.
Ty. Ja pierdzielę, jaki osioł. Jaki piłkarski przegryw. Wleciał sam na sam w pole karne Realu i strzelił w Courtois. Co za piła, jaką dostał piłę, wyprzedził Hausena, wyprzedził Militao. I po prostu Courtois już leżał, a on w niego kopnął. Jakim trzeba być słabym napastnikiem. To ja pierdzielę, zaraz ci Mbappé pokażę, chłopie, jak się strzela gole. Zobaczysz, jeszcze dzisiaj będziesz miał okazję z bliska zobaczyć, co za paruwa. Ty no, zwróćcie uwagę, Courtois już leżał. Tam wystarczy dziugnąć piłę. Courtois już leży, a on wali w niego. Co za paruwa. Mastantuono, wolej, nie. Wjeżdża w pole karne obok słupka.
Holandczycy i dlatego są kozakami.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. Ronaldinho też przecież. I rzeczywiście może po prostu jak odebrałbyś to tym piłkarzom, to byś odebrał im też tę osobowość na boisku. Nie można tego w ogóle wykluczyć. I wjechał w pole karne. Rykoszet. I wpada piłka po krótkim. No ale widzisz, no kurna, robił wiatr tą lewą stroną, robił wiatr, robił wiatr, no i zrobił. Ale to jest skandal, że tam nie było asekuracji. Zobaczcie, Vinicius mija gościa i ma w polu karnym z osiem metrów przestrzeni. No jak zostawiasz Viniciusowi osiem metrów przestrzeni w polu karnym, no to niestety, ale nie pokazujcie mi jego twarzy z bliska, proszę was. Ja naprawdę, wszystko fajnie, ale nie róbcie tego, bo to, to nie.
Będziesz robił liwy z Milanu?
Było już pytanie tylko z jakichś mega ważnych meczów. No czemu tam nie było asekuracji? I ta paruwa, która właśnie dotknęła piłki, nie dość, że nie przeasekurowała, to jeszcze władowała, pomogła władować tę piłę do bramki. No paruwiańcu jeden, ty tam powinieneś od razu doskakiwać, a nie jakąś nogę wystawiasz jak jakiś paralityk. Co za ciele. No stał ty, no ale on stał i czekał. Co on myślał, że Vinicius do niego podbiegnie z tą piłką i w niego kopnie? Czy o co tam chodziło? Co za łeb. Teraz, teraz się wór roz, rozplą, rozplącze. Pepe, Pepe, Pepe. Kurwa, no. Wszystko dobrze, tylko jak przyszedł moment do grania, miał dwóch ziomków, podał między nich, no. Jezus. Nie, to w ogóle nie ma co na ten Villarreal dzisiaj liczyć. Sobie prędzej znowu drugiego gola strzelą. Czy ja pala, paliłem albo popalałem? Kiedyś paliłem. Czasami rzeczywiście. Ja, ja mam, nie wiem, pięć koszulek, dwie pary długich spodni, rzut karny. I żółw, żółw, Vinicius wpadł w pole karne, chłop go wykasował.
Pieniądze ma z tego. Mają pieniądze, mają pieniędzy w chuj.
Jaki stan?
Żółw z szansą na gola.
Czy
Niestety tak. Zobaczmy, Vinicius wjeżdża w pole karne, wypuszcza piłkę, no i chłop go kasuje. Ale Vinicius na to czekał, wykorzystał. Nie ma, nie ma tutaj w ogóle żadnej gadki.
Noga w nogę. A ten jeszcze pokazuje, że nie. Chłop, jesteś dzbanem, nie dyskutuj. No bo jesteś no kretynem, jak nie wiesz, że, faul, że tu był faul. Co za debil. Vinicius strzela. O Jezu, to już chcą wygrać tak, żebym ja jeszcze był wkurzony na maksa. Już rozumiem. Tylko nie pokazujcie mi jego twarzy z bliska, to jest jedyna prośba, jak strzeli. Wow, jak blisko był bramkarz, żeby to wyciągnąć. Pod brzuchem, pod brzuchem. Poszedł w dobrą stronę i puścił to pod brzuchem. Vinicius. Drugi gol w tym meczu, chyba piąty w sezonie w lidze. Że jak byłaby okazja zgarnięcia jakimś cudem Alvareza, to bym niestety nie miał skrupułów. Tym razem nie ma karnego, ale padł znowu Vinicius w polu karnym. Już się spluł, już się spluł, Jezus, no chłop jest tak antypatyczny. Ale tu Camavinga wcześniej powinien dostać kartkę. A ja, czy ja wiem, czy tutaj nie faulowali go? Poczekaj. Ty, w ogóle nie analizują tego. Mi brakuje, o, może ci coś strzelą. O, strzelił! Na dwa do jednego z szesnastego metra. Króciutko. O, Vinicius znowu faulowany. A i to będzie druga żółta kartka. Co za frajer. Jezus, jesteście takimi frajerami naprawdę w tym Villarrealu. <laughs> I te hiszpańskie mordy zawsze, znaczy no hiszpańskie w sensie w tej lidze, zawsze oni, oni never touch, oni never touch, nic się nie stało. No łapiesz go, człowieku, ręką. Sędzia uznaje to za faul taktyczny, bo by ci zaraz Vinicius odjechał. Wiadomo, że tutaj... Aha, no Vinicius się łapie za twarz. Ale nieważne. Ale symulka to była, że się złapał za mordę, ale faul, łapanie ręką jest niedozwolone, jest faul dokładnie, nie przeprosił. Czemu sędzia nie sprawdził karnego na trzy zero? Nie wiem, ty, dla mnie to jest pojebana akcja, ci powiem. I oni w ogóle pokazali inną powtórkę, bo ja tutaj zgadałem na czacie, oni pokazali później jakąkolwiek inną powtórkę tej akcji. Czy tylko to jedno coś mignęło, bo moim zdaniem tam był kurde kontakt. Nie, a, jedni piszą, że pokazali, drudzy, że nie. Ale żobcinka! Nie, nie oddawaj! Mbappé! Jest! Cieszymy się z gola Realu. I ja już jak podał do prawej, to myślałem, że po sprawie, że, że Brahim będzie ładował, ale odegrał mu. I oto się zazieleniło w tym momencie. Ja pierdzielę. No, to przynajmniej w tym, w tym zwycięstwie Realu mamy jakiś pozytyw. Ale już jak podał, to byłem przekonany, że koniec, że będzie tamten lutował, ale dobrze, brawa dla Brahima. Nie, ale tak już nie mówię, że, że, że to przez to, że weszło, tylko no to była mądra decyzja. Bramkarz się na nim skupił, odegrał do Francuza i elo. Ale tutaj Bellingham rozpoczął to tym wślizgiem, odbiorem piłki. A później obcinka <laughs> zawodnika Villarrealu straszna. Brahim obsługuje Francuza i króciutko.
Jak obstawiasz klasyk? Poczekajmy, czy wszyscy wrócą zdrowi, wiesz, z kadry i tak dalej. Przypuszczam, że nawet jakbym pokazywał mecze w jakiejś abstrakcyjnej rzeczywistości, to nikt by się o to nie przypierdzielił. Autograf od sportowca nie będącego piłkarzem? Michael Jordan.
Niesłuszna druga żółta dla gracza Villarrealu i tyle złych małych decyzji, że głowa mała.
<laughs> Czy jest szansa na poprawę sytuacji?
Jest jakaś szansa na poprawę sytuacji?
First time, huh? A Villarreal z kolei z siecie, jak dziecko lizaka po prostu. Do zobaczenia, dobranoc, papa, trzymajcie się.